Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, u mnie za oknem świeci słońce. Jest przepięknie, biało, cicho, spokojnie. Mam nadzieję, że u Was jeszcze nie pada śnieg i śnieżyce zapowiadane nie szaleją. Wysłuchałam sobie opowiastki o domku w Karkonoszach. Ubawiła mnie popachy. Okazało się, że wszystkie moje dzieci ją dobrze znają. Ja niestety byłam nieświadoma, jak może takie życie w górach wyglądać. Znalazłam bardzo wiele wspólnych cech z moim domkiem na Kaszubach, a mianowicie ja na początku zimy też się nią zachwycam, pod koniec już niekoniecznie. Zmęczona jestem odśnieżaniem, paleniem w piecu. Poza tym pod koniec zimy, tak jak pan z opowieści o domku w Karkonoszach, nienawidzę pana, który odśnieża pługiem drogę, albowiem on za każdym razem zasypuje mój podjazd. I ja, chcąc wyjechać, muszę go zawsze odśnieżyć. No, także mamy wiele cech wspólnych. Chciałam Wam też powiedzieć dwa słówka o moich rurach i zamarzniętej wodzie, ponieważ przedwczoraj, jak zapewne wiecie, nie miałam już wody w żadnym kranie, ale przyszedł mi z pomocą Darek, mój sąsiad, mąż Edzi, który przypomniał, że w zeszłym roku ogrzewaliśmy zawory i wtedy woda poleciała. I rzeczywiście wczoraj rano była akcja przedłużacz i suszarka. I po 5 minutach ogrzewania zaworów woda poleciała. A zatem, kochani, jak się okazuje, suszarka jest to nieodzowny przedmiot w każdym małym domku na wsi zimą. Wczoraj miałam też przecudowny dzień z moją córką. Najpierw sobie gadałyśmy w towarzystwie Edzi, popijałyśmy kawkę, było przemiło. A kiedy zostałyśmy same, lutowałyśmy. Efekty naszej pracy możecie oglądać na profilu Spawane. Dawno nie lutowałam i wczoraj ten dzień sprawił mi ogromną radość i ta praca również, bo robiłyśmy naprawdę piękne przedmioty. Poza tym ten wspólny czas matki i córki polecam każdej mamie i każdej córce, bo wtedy naprawdę możecie poczuć tę bliskość i takie dni są chyba każdej takiej parze potrzebne raz na jakiś czas. Było cudnie. Tyle, kochani. Życzę Wam pięknego dnia i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.